Głodówka to dopiero nas czeka, jak z ostatniej kamienicy Żydzi wyrzucą Polaków. Także to będzie prawdziwa głodówka. Przecież widać, co tu jest polskie. Wszystko żydowskie już, po prostu. Sięgnąć okiem od Pałacu Kultury, Nowy Świat, Starówka, wszystko jest po prostu pod zaborem, jesteśmy żydowskim. I także no, czas najwyższy, żeby Polska się obudziła, bo po prostu ja to myślę, że już tylko palec Boży to zawróci. Nic więcej. Walka jest z chrześcijaństwem, walka z człowiekiem, walka z nienarodzonym człowiekiem. No to jest straszne. I także życzę błogosławieństwa Bożego, wytrwałości w tej walce. Szczęść Boże.